Cześć! Właśnie skończyłam czytać e-booka Oli E-learning 5.0 i odebrałam swój certyfikat. To była dla mnie ogromna dawka inspiracji i wiedzy, bo jako osoba, która właśnie teraz przygotowuje się do sprzedaży swojego pierwszego kursu online, znalazłam tam mnóstwo praktycznych wskazówek, które mogę wdrożyć od razu. I najbardziej trafił do mnie taki fragment, w którym Ola opowiada o przejściu z pasji do strategii i o tym, jak ważne jest to, by nie tylko sprzedawać informacje, ale prowadzić też kursantów do takiej realnej transformacji, zmiany. To bardzo ze mną rezonuje, bo moimi wartościami właśnie jest taki rozwój, wsparcie i elastyczność. I ten e-book pozwolił mi też tak uporządkować wiedzę, którą już wcześniej posiadałam, ale po prostu był w niej taki chaos. Jako osoba wysoko wrażliwa szczególnie doceniam to, że Ola pokazuje edukację online jako takie doświadczenie pełne uważności i takich autentycznych relacji. I ja właśnie takie podejście chcę wnieść do swoich kursów, dla swoich kursantów, bo to jest bardzo ważne. I teraz jeszcze też wyraźniej widzę, jak mogę zbudować swoją tą ścieżkę edukacyjną, która nie tylko ułatwi naukę moim klientom, ale też sprawi, że będą chcieli wracać i rozwijać się dalej w tym kierunku. Ten e-book polecam szczerze każdej osobie, która chce uczyć online, bo Ola w nim pokazuje, jak łączyć technologię, strategię i serce. To jest kluczowe, serce w biznesie edukacyjnym, a to jest bardzo ważne w dobie, kiedy wszędzie mamy AI.